Xardas to jedna z najważniejszych postaci w serii gier Gothic, jeśli nie najważniejsza. Jest siłą napędową dla Bezimiennego, któremu stawia kolejne cele. Stał się najpotężniejszym magiem, który nie bał się zmienić stronę konfliktu na Beliara, aby następnie sprzeciwić się bogom. Jakie więc charakteryzują go cechy charakteru? Jest dobry czy też zły? Co przyczyniło się do tego, kim się stał? Na wstępie chciałbym zaznaczyć, że wizja postaci Xardasa wielokrotnie zmieniała się z części na część. Nawet pierwotna wersja do Gothica jeden była inna. Miał on chęć zawładnąć śniącym, do czego namawiałby i bezimiennego. Następnie miał zginąć z rąk głównego bohatera. Być może zrobię osobny film o tej wczesnej wersji gry. Podejrzewam, że każdy wie, jak wygląda Xardas, ale tak w gwoli przypomnienia. Jest to około stupięćdziesięcioletni siwy nekromanta z białymi oczami, który za młodu wstąpił do klasztoru Innosa na Khorinis, gdzie został arcymagiem ognia. Początkowo nie byłem pewny, czy jest on ślepy przez takie oczy, czy to efekt uboczny magii, którą zaczął stosować. Ale jak dokładniej sprawdziłem temat, to spokojnie. Xardas wszystko widzi. Był jednym z dwunastu magów, którzy stworzyli barierę w kolonii górniczej. Xardas jest postacią typu Mastermind. Taka zawsze ma długi, skomplikowany plan na osiągnięcie swoich celów. A jeśli coś nie idzie według założeń, to istnieje plan B czy też C. Aby nauczyć się szóstego kręgu magii, nekromanta musiał być wysoce inteligentny. Wymagało to dużo expa, żeby tak bardzo się przykoksić. Nawet Kolisto czy Pyrokar byli poziom niżej, bo posiadali znajomość piątego kręgu. Wymyślenie sposobu na zakończenie wojny bogów także było mega sprytne. Wymagało to niemałej objętości mózgu. Kolejną cechą, która wynika z poprzedniej, jest bycie zdolnym. Ci, którzy szybko się uczą, to z całą pewnością osoby inteligentne. Szukanie skuteczniejszego sposobu na zakończenie wojny bogów to bardzo ambitny cel. Jednakże mógł przecież dalej być wiernym Innosa i walczyć z Beliarem. Natomiast nekromanta, znając przeszłość, dostrzegł, że nigdy się nie udaje wygrać definitywnie żadnej ze stron. Poszukał więc nieszablonowej metody na bardzo skomplikowany problem. Ciekawość to kolejna cecha, która łączy się z tendencją bycia inteligentnym. Ciekawość za młodu spowodowała, że zaczął tak mocno się uczyć magii, także Beliara. Xardas wydał mi się otwarty na nowe idee. Jeśli coś wydaje się skuteczniejsze i lepsze, to nie ma problemu z zaakceptowaniem tego. Znowu mam na myśli wypędzenie bogów w Gothicu trzy, ale także zmianę ze sługi Innosa na pozornego sługę Beliara.
Z całą pewnością mogę stwierdzić, że swoim myśleniem wyprzedzał swoje czasy. Każdy człowiek albo bezgranicznie wierzył w jednego z bogów, albo miał to wszystko gdzieś i zajmował się po prostu swoim życiem codziennym. Jednakże chyba żadna postać nie myślała tak jak Xardas, że bogowie są naszym źródłem problemów. Na pewno jest też zdeterminowany do osiągnięcia swoich celów, czasami aż nazbyt. Xardas jest altruistą, ale to cel uświęca środki. Niezbyt obchodzi go zdanie innych ludzi, skupia się na swoich celach, a często ludzi nierozumiejących jego działania uważa za głupców. Jest też nieco krnąbrny, chamski i niemiły.
Kto śmie przeszkadzać mi w moich studiach?
Nazywam się.
Nie interesuje mnie twoje imię. To nieistotne.
Pamiętacie opowieść, jak pewien arcymistrz magów ognia rozsmarował skazańca po całym zewnętrznym pierścieniu?
Kilka lat temu jeden z cieni próbował zasztyletować we śnie arcymistrza magów ognia. Faceta znaleziono potem w zewnętrznym pierścieniu. Jeśli chodzi o ścisłość, rozsmarowanego po całym zewnętrznym pierścieniu.
Według mnie to musiał być Xardas. Kto inny aż tak by stracił cierpliwość i użył tak potężnej magii? Wydaje mi się, że z łatwością przychodzi mu ocenianie innych ludzi. Jeśli ktoś jest ślepo wierzący w swoje ideały, to z pewnością będzie dla Xardasa automatycznie głupcem. Nie wiem, z czego to wynika, czy z nieufności, czy z innego powodu, ale Xardas wydaje się zamknięty w sobie. Nie mówi wszystkiego od razu bezimiennemu.
Myślę, że możesz być... Nie. Aby mnie przekonać, musisz wykonać jeszcze jedno zadanie.
A ty co myślisz o charakterze Xardasa? Zgadzasz się ze wszystkim, czy dodałbyś coś od siebie? Napisz mi proszę o tym w komentarzach. Pomoże mi to też zwiększyć moje zasięgi. Więc jeśli nie masz żadnych przemyśleń na ten temat, to napisz chociaż komentarz o treści Xardasie, poskacz na moim